Nagrałem dla Was z wakacji gołębie na pustyni. Prawdziwe, pierwotne gołębie skalne spod piramidy Cheopsa. Jest ich tutaj pełno. Nie wiem, gdzie one się gnieżdżą, ale pewnie na piramidzie. I zjadają kupy gołębi, tego wielbłądów, co ja gadam. Widziałem gdzieś tu ładnego czerwonego gołębia. Tu jest. Widzicie? Nie tylko siwe są, są czerwone też. A my sobie odpoczywamy. A już w piątek coś dla Was nagram. W piątek będzie pierwsze wypuszczenie gołębi. Patrzcie, jaki piękny biały gołąbek pod piramidą. Jako jedyny, jak głupi, chodzę za gołębiami po pustyni. Wszyscy się na mnie patrzą i nie rozumieją. Ale robię to dla Was. Tutaj Araby na wielbłądach wożą na punkt widokowy. Chciałem tego czerwonego jeszcze nagrać, ale mi ucieka cały czas, a ładny kolorek ma.
Oh, you like the bird?
Jest.
You like?
Jest. Ładny czerwony, co? A obrączki nie ma. Dobra, to tyle z Egiptu. Do zobaczenia w Polsce. A teraz będę wchodził do piramidy, do środka. Jest takie małe wejście. Zobaczymy, co jest w środku piramidy. Jest malutkie wejście. Musisz się pochylić, Ania. Wejście jest straszne. Jak do jakiejś ziemianki. Na razie przerwę nagrywania, bo jestem prawie na końcu, wchodzę. Zobaczcie, wnętrze piramidy. Nic tu nie ma. Jest takie małe pomieszczenie na razie. Nie wiem, jak gołębnik. 3 na 4. Ale idziemy dalej, do wnętrza. Strasznie nisko, ale tu już jest wyżej. Chodź, Ania. Idziemy dalej do piramidy. Jest może z 1,75 m, bo włosami dotykam.
Dobra, jesteśmy we wnętrzu piramidy dalej. Ale schodzimy jeszcze głębiej. No, trochę ekstremalny sport. Nie polecam wejścia do piramidy dla kogoś, kto ma klaustrofobię. To chyba już koniec. I grobowiec. Tu był grobowiec. I'm sorry.
Sorry, no video, sorry.
Okej. Wyszedłem z piramidy. Zmęczyłem się strasznie. A naprzeciwko piramida Cheopsa. Masakra. Jak ktoś nie był, to zachęcam.